Peter Pan, that's what they call me.
Serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dziś chcę z wami przeprowadzić unboxing, oczywiście, bo paczka przyszła. I chcę z wami przeprowadzić dzisiaj unboxing. Ciekawe, co to może być. Bo coś przyszło, słuchajcie. Dzisiaj przeprowadzimy ogólnie sobie teraz unboxing tego czegoś, drążek, skrzynia biegów do kierownicy Logitech. Kierownicy na kanale się pojawi jutro. Dobra, ogólnie to zobaczcie. Zobaczcie, mamy sobie ten drążek. Dobra. O, proszę bardzo. To trzeba podłączyć do kierownicy, ale kierownica przyjdzie mi jutro, więc... Patrzcie, jedynka... Poczekajcie, coś tu mam jeszcze. Tu mam, o, coś takiego do stanowiska od tej kierownicy. A tu jakieś instrukcje jeszcze. Tą skrzynię biegów se muszę przymocować. No i mogę sobie spokojnie grać. Tylko jeszcze kierownica mi jest potrzebna. Poczekajcie, kamerkę Dobra, słuchajcie, patrzcie, ja mam drążek skrzynię biegów, patrzcie. Ja se może, słuchajcie, jak będę będę już miał tą kierownicę sobie tutaj. Słuchajcie, jutro będzie może unboxing z moim kuzynem. Jedynka, dwójka, sorka za kamerę. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Spełnione już moje marzenie, ale jeszcze kierownicy mi brakuje. Tu mamy oczywiście instrukcję obsługi do tego. Kurde, kierownica. Dobra. Słuchajcie, dzięki wam za oglądanie, lajka w górę, komentarzyk i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Siema.
Spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.